Yerba Mate Recenzje, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będę recenzował, no na początek na pewno otworzę paczkę, której otwarcie zapowiadałem w dwóch ostatnich odcinkach, czyli paczkę od Biedronki zawierającą próbki. Więc przystąpmy do tego aktu dzieła. Folia, folia. Teraz tak, co my mamy w środku? O, stylowe pudełko, obrandowane. Mamy. Tutaj mamy zaadresowaną do mnie, adresu nie musicie widzieć poznańskiego. Mamy Biedronka, co najlepsze do Biedronki. Folia zwykła, nie jakaś bąbelkowa, na brzegu tylko bąbelkowa. Już ją przytnijmy. A, to... No dobrze. Czyli mamy dowód na to, że jest to paczka z Biedronki. Tutaj na tej, na tym adresie jest jakiś list. Um, mm, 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 mm. Tak. Cztery yerby zarekomendowanie. Testom podane zostało dziewięć grup produktów. A, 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 a. No to czyli taka informacja o całej akcji jakby mm, tej testujemy kropka p l. Jeśli tutaj tak, w w w kropka testujemy kropka biedronka kropka p l. Jeśli macie ochotę też testować, możecie sobie założyć konto i się tam zalogować. Muszę wam powiedzieć, że całkiem dosyć, całkiem wysokiej jakości papier ma ta koperta z Biedronki z tym listem do mnie. Dobrze, zobaczmy w takim razie, co jest w środku. To jest skrywana tajemnica, pieczątka Biedronki. Zobaczmy. No proszę bardzo, bardzo przyjemnie, bardzo ładnie to wygląda. I fajnie. Spodziewałem się, że będą to yerby do parzenia w kubeczkach. O, tutaj jeszcze mamy kolejny list. Witaj, drogi testerze. Zobaczmy, co jest w tym liście. Tu już jest jakby więcej napakowane w tej kopercie, jak mi się wydaje. Także może zacznę już w międzyczasie mówić, jakie smaki tutaj mam.
Muszę wam powiedzieć, że są standardowy, jest jeden standardowy, którego w sumie się spodziewałem i trzy są bardzo ciekawe, których ni-, w których wariantów smakowych nie widziałem. Teraz tak, mamy mm, cztery yerby do testu. Smak, którego się spodziewałem, jest to yerba mate z cytryną i miętą. Em, w składzie yerba mate. Mm, o, ciekawe. Ciekawe. Mm, mhm. Czyli jest yerba mate i nie ma podanego, ile jest tej mieszanki smakowej. Nie ma stosunku yerba mate do mieszanki. I teraz uwaga, czyli jednak miałem rację. Będzie to yerba mate w saszetkach. Te opakowania zawierają po dwadzieścia sz-, saszetek, y, o wadze jeden przecinek siedem dziesiątych grama. I teraz tak, y, yerba mate o smaku mięty i trawy t-, cytrynowej, czyli o smaku cytryny w torebce do zaparzenia, to jest między innymi ostrokrzew paragwajski, mięta, trawa cytrynowa, korzeń lukrecji, skórka cytryny i aromat. Yerba mate z Brazylii. Można się było tego spodziewać. Ym, później ocenimy, jak to będzie pachniało, każdą poszczególną yerbę. W tym wejściu pokażę, jakie są smaki. Yerba mate z aloesem i granatem. Ostrokrzew paragwajski. Mhm, tutaj jest osiemdziesiąt pięć procent tego ostrokrzewu, tutaj jest siedemdziesiąt cztery i pół procent tego ostrokrzewu. E, korzeń lukrecji, skórka granatu, skórka granatu, no ciekawe, zazwyczaj jak się je granat, to tą skórkę się wyrzuca, bo jest gorzka. E, suszony koncentrat soku z aloesu, również yerba mate z Brazylii. Mm, kolejny smak z liczi i papają. E, ponownie mamy do czynienia z osiemdziesiąt sześć i pół procent yerba mate, korzeń lukrecji, aromat, owoc papai, suszony koncentrat soku z liczi. I ostatni smak, e, z grejpfrutem i figą. Ostrokrzew paragwajski osiemdziesiąt cztery procent, aromat, korzeń lukrecji, skórka grejpfruta, owoc figi. E, jak zalecają zaparzyć? Do filiżanki lub wcześniej podgrzanego czajniczka włożyć torebkę herbaty i zalać dwieście mililitrów wrzącej wody. Zobaczymy. Zaleję sobie yerby wrząc-, wrzątkiem, tak jak to zalecają, ale też i taką temperaturą, e, wody, znaczy wodą o temperaturze siedemdziesięciu stopni. E, czyli tak, będziemy mieli do czynienia z yerbami w saszetkach. E, będą to, e, któreś z tych smaków, być może nawet będą wszystkie, być może będą dwa, być może będzie jeden, na pewno, chociaż w sumie jeden to nie. E, ja mam do przetestowania z cytryną i miętą, z aloesem i granatem, z grejpfrutem i figą, z liczi i papają. Za chwilę ocenimy, jak to będzie smakowało, yy, pachniało na początek, ale to już w kolejnym wejściu. Mm, teraz ocenię zapach poszczególnych, y, yerba mate, no ale muszę wam powiedzieć, że naprawdę się nie spodziewałem takiego jakby no eleganckich, takich eleganckich opakowań. O, gdzieś tu jest do otwierania.
Ale chyba będę miał za krótkie paznokcie do tego. A nie, jednak się udało. O, super. Muszę sobie pozostawić te karteczki, które są... Chociaż muszę... O, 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 o. Tak, muszę je zostawić, ponieważ odchodzą z tym, żebym wiedział, która yerba jest która, więc je włożę do środka. O! Wiecie, kto jest producentem tych yerba mate? Zgadnijcie. Green Hills. Takie klasyczne piramidki. Yerba mate to jest z cytryną i miętą. Muszę wam powiedzieć, że nie powiedziałbym, że jest to yerba mate. Cytryny też za bardzo nie czuć. Bym powiedział, że jest to mięta o słabym zapachu mięty, ale pachnąca w sposób naturalny. Nie jest to jakiś mentol, więc yerba mate pachnąca w sposób naturalny. Folia do folii. Teraz otwórzmy kolejną. Mm, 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 mm. Teraz już pójdzie sprawnie, wiem, gdzie to jest zahaczone. Folia do folii. Yerba mate z aloesem i granatem. Dosyć intensywnie pachną, ponieważ już przy otwieraniu tutaj tego czuję ten zapach. Aloes i granat. Mm, czuć zapach yerby. Natomiast nie czuć zapachu aloesu i granatu. Jakiś tam słodki zapach jest, natomiast czuć leciutko to yerbą, mm, ale nie czuć dodatkami smakowymi, także do tej yerby już podchodzę jakby bardziej entuzjastycznie, ponieważ będzie to yerba, prawdopodobnie czuć ją w smaku. Teraz z liczi i papają. Przypuszczam, że będzie odczucie podobne tej jak i do tej poprzedniej, czyli aloesu i granatu, z tego względu, że liczi i papaja również nie posiadają jakiegoś intensywnego aromatu. O! To pachnie jak kompot truskawkowy. Taki domowy, słodki, owocowy. Liczi i papaja, no w sumie to są takie słodkie. Ale yerba gdzieś tam się przebija, zachęcająco pachnie, no ale czy to nie będzie zbyt słodkie w smaku, zbyt mdłe, to się okaże. I ostatnia, czyli z grejpfrutem i figą. No tutaj powinien być taki cytrusowy aromat, no grejpfrut to wiadomo, dosyć łatwy smak, można by powiedzieć, do zrobienia.
Także oceńmy. No tutaj wyglądu samej mieszanki nie będziemy oceniali, no bo nie będę rozrywał torebek, więc w kolejnym wejściu... A, tutaj nie muszę nakleić, bo przecież mam, jakie yerby są w poszczególnych opakowaniach, z tyłu opakowania to są podpisane ze składami, więc w sumie nie mam się o co obawiać, że pomylę te mieszanki. Zobaczmy, jak pachnie grapefruit i figa. No, naprawdę bardzo fajna, fajna, fajna przesyłka. Figi tu nie czuję, yerba mate nie czuję. No może gdzieś tam drugie skrzypce gra yerba mate, pierwsze czuć granat. Całkiem przyjemny zapach, taki naturalny. Także już nie mogę się doczekać, jak będą smakowały te yerby. Przechodzę do... Mm,
Grapefruit.
Słucham?
Grapefruit.
Grapefruit, a co mówiłem?
Granat.
Granat, dobrze, pomyliłem się, przepraszam serdecznie. Granat był e, w poprzednim smaku, granat... Gdzie był granat? Tak, granat był z aloesem, dobrze, pomyliłem się. Grapefruit tutaj czuć wyraźnie. Natomiast tej figi nie czuć. No dobrze, to teraz przejdę do oceny smaku. Tych smaków nie będę oceniał sam, więc podzielę się też opinią mojej pomocnicy w ocenie tych smaków. Także zobaczymy za chwilę, jak to będzie smakowało. Zanim przejdę do samej oceny smaku, chciałem Wam pokazać, jak wygląda kolor naparu, jaki uzyskałem, parząc jedną torebkę w wodzie o temperaturze stu stopni. Światło padające z prawej strony nieco Wam zakłóca ten obraz, natomiast obserwowałem tą yerbę i mogę Wam powiedzieć, że yerba mate o smaku mięty i cytryny jest najciemniejsza. Nie wiem, czy tutaj będzie, jeśli widać, jeśli je przyniosę, nie, nie widać, to światło padające rzeczywiście zakłóca. Drugą z kolei najciemniejszą yerbą jest yerba mate o smaku aloesu i granatu, natomiast pozostałe dwa, smaka, czy, dwa smaki, czyli liczi z papają i grapefruit z figą, są najjaśniejsze. Zobaczymy, jak to będzie teraz smakowało. Czas na najważniejsze, czyli na ocenę smaku yerba mate z Biedronki. W międzyczasie, jak zauważycie, pewnie <laughs> zmieniłem fryzurę, no cóż, e, więc te yerby testowałem przez parę dni, żeby rzeczywiście mieć o nich przekonanie. Wypełniłem też już również ankietę e, dotyczącą smaków tych yerby. Mm, dobrze, więc po kolei po prostu tutaj mam tutaj ustawione. E, yerba mate o smaku grejpfruta z figą. Zapach grejpfruta czuć, figi nie czuć. Zobaczymy, jak to będzie w smaku.
Mm, jak yerba ta smakuje jak każda zielona herbata z grejpfrutem. Mm, nie wyróżnia się ona niczym specjalnym, na smak ciężko w ogóle powiedzieć, że mam do czynienia z yerba mate. Tak więc niczym ona specjalnym się nie wyróżnia. Nie jest zła, nie jest dobra, jest taka obojętna, można by powiedzieć. Mm, więc no tak, tak jak mówię, no troszeczkę jak zielona herbata z grejpfrutem, taki posmak cytrusa pozostaje, ze względu na to, że tutaj jest, jeśli dobrze pamiętam, skórka między innymi z grejpfruta, tak. Owoc figi, no niestety nie czuć tego owocu figi, szkoda. Mm, teraz tak, yerba mate o smaku liczi z papają, czyli ta o zapachu kompotu truskawkowego, można by powiedzieć. Ym, smakuje bardzo słodko. Ym, ponownie ym, no nie czuć za bardzo, czy jest to yerba, czy jest to zielona herbata. Ym, no gdzieś tam ten posmak yerby może gdzieś tam jest, ale no zapach kompot truskawkowy domowy. Smak. Ja bym nie wiedział, że to jest liczi z papają, ciężko byłoby mi to określić. Raczej jest taki kwiatowy, słodkawy. No nie jest zły, jest lepszy na pewno niż grejpfrut z figą. E, muszę wam powiedzieć od razu, że tak. E, to jest grejpfrut z figą zajęło u mnie miejsce trzecie. Liczi z papają zajęło u mnie miejsce drugie. Ym, czas na kolejne. Ym, Aloe vera, czyli aloes z granatem. Ostatnie miejsce, czwarte, już wam mówię dlaczego. Pachnie jak płyn do kąpieli. Yy, smakuje jak mydło lub płyn do kąpieli. Yy, na pewno bym tego nie kupił. Na pewno, jeśli to zobaczę na półce, będę bardzo zdziwiony, że się pojawiło. Naprawdę taki, no nieprzyjemny, taki sztuczny aromat. No skład niby jest okej, naturalne rzeczy, skórka granatu trzy procent, suszony koncentrat aloesu, no może ten aloes się tak kojarzy nieszczęśliwie z płynami do kąpieli i tak dalej. Także podsumujmy. Miejsce numer cztery, czyli ostatnie, aloes, oj przepraszam, aloes z granatem. Miejsce numer trzy, grapefruit z figą. Miejsce numer dwa, liczi z papają. I teraz uwaga, miejsce numer jeden, czyli yerba, która najbardziej przypomina smak yerby.
Dokładnie mieszanek. Jest to yerba mate z miętą i trawą cytrynową o smaku cytryny. Yerba ta, herbatka ta przypomina mi najbardziej wszelkiego rodzaju mieszanki z burrito i cedronem. I jest to zdecydowanie numer jeden. Jak dla mnie, muszę wam powiedzieć, że gdybym zapomniał yerby w jakiejś podróży, a bardzo chciałoby mi się tego smaku jakoś pić, to kupiłbym tą yerbę. Wiadomo, parę saszetek, może by wystarczyło, może by mnie uspokoiło, jeśli można by tak powiedzieć. Aromat też taki najciemniejszy, chociaż teoretycznie zawartość yerby jest z tego, dob-, jeśli dobrze pamiętam, najmniejsza. Smak naprawdę dobry. Natomiast co do ogólnie całego pomysłu. Pomysł jest dobry, natomiast przesad... za mało jest yerby w yerbie. Nie czuć, pierwsze skrzypce grają dodatki smakowe smaku, natomiast samej yerby za bardzo nie czuć. Mam nadzieję, że na półkach sklepowych pojawi się yerba mate z, o smaku mięty i trawy cytrynowej, ewentualnie liczi i papaja, ponieważ jest takie słodkawe, no takie, taka odmiana troszeczkę. E, natomiast, no cóż, jeśli ktoś chce spróbować yerby i doświadczyć tego prawdziwego jej smaku, jednocześnie doświadczając pobudzenia ze względu na ilość kofeiny zawartą w yerbie, czy też właściwości prozdrowotne yerby, mm, powinien się jednak udać do sklepu e, internetowego lub też stacjonarnego, kupić sobie pół kilograma yerby, wziąć kubek, kupić bombiję, nasypać, zaparzyć i siorbać. To jest jedyna opcja. Próbując taką yerbę z saszetek, e, można nabrać tylko mylnego wrażenia co do samego smaku tej yerby. Także mam nadzieję, że zaspokoiłem Waszą ciekawość. Zobaczymy, co zrobi z tym Biedronka, jakie smaki puści na półki. E, tak jak powiedziałem, jeśli pojawi się smak yerby z miętą i trawą cytrynową, może sporadycznie od czasu do czasu sobie kupię. Natomiast tak jak zaznaczam, yerba w saszetkach nie zastąpi Wam yerby po prostu takiej prawdziwej, sypanej. To by było na tyle w tym odcinku testów yerba mate z Biedronki. Nie wiem, co będzie w kolejnym odcinku, okaże się po udaniu się do sklepu stacjonarnego na Półwiejskiej w Poznaniu. Także zobaczymy. Także dzięki, do kolejnego odcinka. Cześć!